Siema, z tej strony Paweł z kanału ITPassion, a dzisiaj przyszła do mnie paczuszka od widza, który skontaktował się ze mną przez maila i postanowił podesłać mi paczkę. A więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do otwierania. Nacinamy um, kartonik, a raczej dokładnie mówiąc folię stretch. No i zobaczymy, jak wygląda zawartość paczki, no i jak jest zapakowana. Z tego co słyszałem, w środku powinno znajdować się coś do kolekcji, ale szczerze mówiąc przez natłok różnych rzeczy na głowie nie do końca pamiętam, co w środku się będzie znajdowało. Była taka informacja, natomiast tak jak mówię, jest to dla mnie poniekąd niespodzianka, no bo nie pamiętam. Otwieramy. Nie wiem za bardzo, gdzie mogę otwierać, ale wydaje mi się, że muszę naciąć karton od boku. Um, w ten sposób. Ciach. Doskonale. Dawno nie nagrywałem żadnych unboxingów, ze względu na to, że sporo pirotechniki do kolekcji już posiadam, a ceny na zakupy są mało okazyjne, natomiast e, bardzo, bardzo się cieszę, że w końcu, w końcu mogę otworzyć jakąś paczuszkę. Naprawdę jest to dla mnie wyjątkowa przyjemność, bo bardzo lubię unboxingi różnego rodzaju. Zobaczmy, jak się prezentuje paczuszka w ten sposób, a więc możemy naciąć ją. O kurczę, od boku. Ok. Nacinamy, zobaczymy, jak będzie zabezpieczona. Jestem szczerze mówiąc w ogromnym, ogromnym szoku, bo takiego kartonika jeszcze nigdy nie otrzymałem, a otworzyłem już ogromną ilość paczek. No i jak widzicie, w końcu udało się otworzyć e, paczuszkę od widza. Wow! Ogromna ilość e, śmieci, ogromna ilość wypełniacza, a w samym środku e, jest e, produkt do kolekcji, który otrzymałem i jest to e, wszystko. Pakowanie pierwsza klasa. Także tutaj możemy e, przejść do moździerza, bo już widzę, że jest to moździerz. Nacinamy ostatnią folię i powiem Wam, że e, moja kolekcja moździerzy e, mocno rośnie w siłę i jest to już kolejny moździerz w tym roku. Także cieszę się, że e, widz mi zaproponował, aby go e, wysłać. I jest to, jak widzicie, moździerz e, Bomb, Boom, Boom Man. E, Six Assorted Shells. Ok, jest to moździerz od importera Sfera. Jest to bardzo stary moździerzyk, który kojarzy mi się z e, no, z początkami, z dawnymi czasami e, Svei, w zasadzie to były początki Svei e, na polskim rynku. Jest to świetny moździerz z e, oczywiście e, N W P. Postaram się Wam pokazać, jak to wszystko się prezentuje. Mam nadzieję, że złapię ostrość. A, tak się to prezentuje. Jest to artykuł numer dwieście dwadzieścia dwa. W środku e, powinny znajdować się sześć e, szelek w takich plastikowych korpusach. Opakowanie jest bardzo ładne, czerwone, no i dość nietypowe. Moździerz ten strzelał no dosyć słabo, natomiast jest to po prostu stary, fajny moździerzyk. No a pakowanie go po prostu jest świetne. Dlatego jeżeli chcecie e, jakieś coś do kolekcji, myślę, że możecie się skontaktować z moim widzem, który podesłał ten oto moździerz. Myślę, że na pewno jakoś się dogadacie. Także myślę, że mail będzie w opisie filmu lub w przypiętym komentarzu. Bardzo mi się podoba moździerzyk, no i dziękuję za e, takie wsparcie mojej kolekcji, która, tak jak już mówiłem, rośnie w siłę. Moździerzy będzie już, chło, no nie powiem, nie, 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 bo nie potrafię, po prostu nie potrafię stwierdzić, ile moździerzy mam już w swoich zbiorach, natomiast będzie ich kilkanaście, może dwadzieścia, no nie wiem, no, no nie potrafię, nie potrafię stwierdzić. Jest ich na pewno sporo, w tym roku już przyszły a, co najmniej myślę trzy albo cztery moździerze i ten właśnie jest jednym z nich. Kolekcja się mocno, e, jak widzicie, uzupełnia, rośnie w siłę. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli dotarliście do tego momentu, napiszcie e, hashtag boom przez dwa o w ten oto sposób, jak widzicie, e, b o o m. Ok? Także elegancko. No i dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, komentarza, no i subskrypcji. Piszcie, jakiego typu filmy chcielibyście oglądać na kanale. Niestety, niestety w ostatnim czasie mam trochę mniej czasu, natomiast na pewno, może bliżej sezonu, może w wakacje, postaram się, aby było więcej filmów. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeżeli w jakiś piątek nie byłoby materiału, no bo tak jak mówię, mam naprawdę niewiele czasu, ale myślę, że będzie to owocowało w przyszłości moim rozwojem, no i co za tym idzie, fajniejszymi i ciekawszymi materiałami. Mam przynajmniej taką nadzieję. O kurczę! I dobrze, że coś więcej powiedziałem, dlatego że widzę tutaj jeszcze dodatkową rzecz do kolekcji, której wcześniej nie zauważyłem. Także musimy to ostrożnie naciąć. Mam nadzieję, że nic nie uszkodzę, tak jak mówię. Nie wiem, co to jest. Myślałem, że jest tylko i wyłącznie moździerz i bardzo dobrze, że chciałem się z wami tutaj pożegnać, bo nie zauważyłem jeszcze jednej rzeczy, którą otrzymałem do kolekcji, bo tak właśnie myślę, że jest to coś do kolekcji. Wygląda mi na jakieś zimne ognie. A co to dokładnie jest? Zaraz przejdziemy do zawartości paczuszki. Natniemy wszystkie taśmy, folie. Myślę, że na pewno są tu zimne ognie, ale pytanie jakie? Bo szczerze mówiąc, zimnych ogni zbyt wiele w swojej kolekcji nie mam, no dlatego, że kiedyś ich nie zbierałem, a teraz, kiedy fajnie by było je umieścić w gablotach, no to po prostu E, są już trudno dostępne, przynajmniej takie fajne, stare i zimne ognie. I nie myliłem się, są to zimne ognie od firmy Arpex. Szczerze mówiąc, nie kojarzę. Zobaczmy, jak się prezentują. Mają certyfikat N W P I C E, czyli mają N W P, bardzo fajne, e, zimne ognie z Gliwic, co ciekawe. Takiego importera i takiej firmy jeszcze nie posiadałem. Coś ciekawego, jeżeli wiecie, e, o tej firmie, e, coś więcej, no to napiszcie w komentarzu. Z chęcią się dowiem coś więcej. Wyprodukowano w Chinach. Data ważności dwa tysiące dwudziesty, także myślę, że mają troszeczkę lat. Klasa mm, pierwsza, A D R jeden cztery G. Jak widzicie, tak się to prezentuje. Ok. Wydaje się naprawdę bardzo ciekawie. No, tego, tego nie znam, no ale przynajmniej moździerz mi się podoba. A na temat zimnych ogni na pewno się doedukuję, żeby mieć większą wiedzę. A teraz tak zupełnie na poważnie, dziękuję Wam za oglądanie. A jeżeli teraz dotarliście do tego momentu, napiszcie zimne ognie. I zobaczymy, ile osób dotrwało tego momentu, bo tak jak dla mnie, tak i pewnie dla Was jest to swojego rodzaju zaskoczenie. Dziękuję Wam, no i co? Trzymajcie się i cześć. Pozdrawiam.